Z tej strony ja i tak y, co do. Aby do Brawla. to ma być nowy brawler. I tak sobie przeglądałem YouTube'a. Mówię, hmm, co się Brawl Braw tak wrzuciło. No to oglądamy, nie? Dobra, no to co my tu mamy? Hello and welcome to Brawl Talk. Happy 2020 and a happy Lunar New Year. we have a brand new environment a new brawler skins and so much more no, first things first let's talk about the new environment it is an arcade and clearly this is most likely where 8-bit is from if you hadn't guessed the arcade takes inspiration from japan korea and china To w ogóle, co do Brawla, bo chcecie to się pochwalić pod odcinkiem, czy macie jakąś tą postać w Brawlu. O, no tu mamy tutaj pierwszego Brawlera. Mr. Pete, czyli można powiedzieć, że to jest Pinkie ogólnie.

Poczekaj, samo poczekać dobra czyli można powiedzieć że mamy pierwsze na no nawet fajny tak y tak no ogólnie zerkając oho tara

Koala, wow. Fajna. Nie to lubię grać, więc yy, może się ten skin pojawił nie, w brawlerach. Dobra, MZ. Ale revamp the trophy road a little bit a mega box you after the Besides this, we also made the decision to remove takedown and loan stuff for the moment. And with that the solo mode. And let's talk about the championship challenge. Out of millions of players, a huge congrats to the 21,126 of you who got 15 wins, beat the challenge, and will move on to the qualifiers. In addition no, to the improvements, you cannot wait to see there. Be sure to subscribe. There is more.

i jak chcecie, żebym takie odcinki nagrywał, to po prostu powiedzcie, dobra? A czy nie powiecie, tylko napiszcie. Przepraszam bardzo. No. I co mam teraz mówić? <grymne> no to czyli, można powiedzieć, że ten cały brawl ta, talk, Fajnie, nowe rzeczy będą. No, po prostu fajnie, no nie? A także wracając do tematu. Ja dziękuję za oglądanie. I narazka.